Zwierzę podobne do konia.
To jest koń.
Jakie macie pomysły?
Idziemy na zasadzie języka. Żyrafa.
Żyrafa. No trochę jest, tylko taki łeb wysoki.
Bohaterowie o dwóch takich, co ukradli księżyc. Katarzyna?
Kim są bracia Kaczyńscy?
Niestety nie. Szansę ma Tomasz i Marek. Marek?
Kim jest Jacek i Placek?
Dobrze, dobrze, Marku.
Jakie owoce zbierały w lesie siostry Alina i Balladyna?
Jabłka?
W lesie trudno o jabłka. To były maliny.
Jan Plutecki z Nekli koło Nekielki. To ważne. Nie zajmuję się niczym. A zainteresowania mam takie, że czytam książki. Wszystkie, jakie mi w ręce wpadną.
Uwaga, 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 bo teraz możesz jeszcze wygrać dodatkowe pieniądze, wiesz o tym? Jeżeli odpowiesz na to pytanie, to zdobędziesz 500 zł. W takim razie pytam ciebie, w jakim mieście znajduje się Koloseum?
Licheniu? Nie wiem.
Troszkę dalej, proszę państwa. Konkretnie w Rzymie.
I uwaga, temat kompletnie z przyprawami nie mający nic wspólnego. Co lata, chociaż nie ma silnika.
Helikopter. A nie.
No jak? No jak? Helikopter bez silnika nie poleci.
Ale widzę taki jakiś smutek na panów twarzach. Co zrobić, żeby panów rozweselić?
Mogę żart opowiedzieć.
To słuchamy.
Otóż w niebie spotkało się trzech fizyków. Einstein, Newton i Pascal i postanowili zabawić się w chowanego. Pascal schował się za chmurką, a Newton narysował na ziemi kwadrat o wymiarach metr na metr i stanął po środku. Zaczął szukać Einstein. Od razu zauważył oczywiście Newtona i krzyczy: ha, Newton, znalazłem cię. A Newton na to mówi: a wcale, że nie, bo ja jestem 1 Newton na metr kwadratowy, czyli Pascal.
Panie Stanisławie, uratował pan nastrój, bo nawet ci, którym nie powiodło się w finale, to się uśmiechnęli na koniec.
20 do przejęcia. Proszę bardzo. Słowo zaczynające się na literę Ci.
Ćwierć. Ćwierć.
Ćwierć.
Ćwierć.
A.
Ćmiel.
Ćmiel?
Ćmiel. Ćmiel.
Ćmiel.
Ćmiel.
Dobrze. Nie ćwierć, a poprawka idzie na ćmiela.
Nie ma.
I Zła poprawka.
Sorry.
Nowy Testament. Jak miał na imię apostoł, który wątpił w zmartwychwstanie Chrystusa?
Szymon, zwany Piotrem. No.
Tomasz.
A Tomasz.
Niewierny Tomasz.
Mariusz?
Hasło to smażone, mielone pomidory.
Nie, nie udało się tym razem. Uwaga, teraz dziewczyny macie szansę wygrania w tej rundzie. Mariusz, już nie grasz. Zaczynamy. Magdalena!
Smażone, zmielone pomidory.
Paulina!
Smażone, zielone pomidory.
Tak jest!
To, w co lub gdzie można wdepnąć. Jarku.
Nawet tak nieładnie.
Śmiało. Wal od razu. To się wytnie.
Gówno.
Zobaczmy, czy mamy taki wariant. Proszę bardzo, najpopularniejsza odpowiedź, 250 zł.
Strzelasz? Czy wiesz?
Strzelam.
Strzelasz.
Do zakochania jeden krok.
Nie.
Przygoda z Marią?
Przepraszam bardzo, nie mówcie wszyscy na nas, bo niepotrzebne to jest. Niestety nie. 7 nut dla Pauliny. To taka gra, Kinga.
Czemu ja zacznę tak?
Nie martw się, chodź, nie martw się. O, aż tak.